Jakbym miała teraz wrócić w poniedziałek do pracy o 8 rano i wyjść z niej w piątek o 16, no to nie byłoby to kompletnie możliwe. Jest jakby podejmujesz jakąś taką decyzję na pewnym etapie, czy chcesz to życie przetrwać, czy chcesz się nim cieszyć. I ja już ją mam na 100% podjętą, że chcę się tym życiem cieszyć, więc to już warunkuje dużo więcej innych spraw. Trochę inaczej ci układa życie i też trzeba się pogodzić z tym, że no trzeba będzie ruszyć się i działać, bo inaczej nie doświadczysz tych wszystkich rzeczy, które chcesz doświadczyć. I to jest taki balans. No. Ja nie mówię, że nie jest ważne cieszyć się z tych małych rzeczy, bo to jest podstawa wszystkiego. Ale jednak jeśli ty się musisz trochę zmuszać do tego, żeby zauważać, czym się cieszyć, a jesteś w takim miejscu, które naprawdę daje ci radochę, no to to jest inna jakość zupełnie.